A? Coś chyba zniknęło, wiecie? Chyba mi znowu pół tratwy zniknęło. Aaaa! Nie! Wracaj tu! <laughs> Wracaj! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Project Castaway. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku wylądowaliśmy sobie tutaj na wyspie. Na tej wyspie znaleźliśmy piracką kryjówkę, no ale jeśli nie widzieliście poprzedniego odcineczka, no to oczywiście serdecznie zapraszam was do zobaczenia poprzedniego odcineczka. No i już teraz możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać jakiś komentarz dla zasięgów, żeby pomóc rozwijać mi kanał. Słuchajcie, coś niecoś tutaj pozbierałem. Nie zbierałem wszystkiego, bo szczerze mówiąc trochę nie chciało mi się. Bo tak szczerze mówiąc na razie w bazie nie mam zaprojektowanego czegoś takiego dużego, żebym potrzebował nie wiadomo ile materiałów, a i tak sporo nazbierałem. Wybudowałem wszystkie te magazynki i połowę tak naprawdę zapełniłem. Pozbierałem wszystkie beczki, metal sheety, opony powkładałem tutaj do skrzynek, pozamykałem to, mam nadzieję, że to nie powypada. Tu w razie czego sobie dałem jeszcze jedną beczkę na grilla do bazy, żeby była. Nie rozbudowywałem tratwy, bo wydaje mi się, że nie ma sensu, magazynów mamy dość, a tak naprawdę w sumie jakbym jeszcze czegoś potrzebował, no to kurde, no mam tu miejsce, nie? Mogę gdzieś jeszcze jakąś skrzynkę postawić. To przesunę, to przesunę, poprzesuwam rzeczy. Wiecie, jakoś to można by było ogarnąć. No ale słuchajcie, na tej wyspie nie mamy już czego szukać, więc no też z jednej strony specjalnie nie zapełniałem wszystkich magazynów, bo stwierdziłem, że mogę to zrobić na innej wyspie. Lecimy na inną wyspę, kurde, idziemy stąd. Jak będę potrzebował materiały, jak będę jakiś projekt miał w głowie, czy coś dużego do wybudowania, no to wtedy będę mógł pływać po te materiały po prostu sam. A teraz zajmiemy się po prostu eksploracją. Wiadomo, no trochę materiałów do bazy sobie przywiozę, nie? Bo to tak bez sensu na pusto wracać, nie? Pełna tratwa, zanim wrócimy do bazy, musimy zapełnić całą tratwę, wiadomo, nie? Kurde, no nie mogę wypchać tej tratwy, kurde, co jest grane? Tak jakby jakiś kamień tam był. No dobra, chyba uratowany. Specjalnie też nie szedłem spać, słuchajcie, żebyśmy płynęli w nocy, bo jak popłyniemy w nocy, chociaż no w sumie, kurde, przydałoby się przekimać trochę, nie? No ale dobra, no najwyżej się przekimam z parę godzin, żeby troszeczkę energię podbić już na miejscu, jak będziemy. No bo nie wiem, o której dopłynę, nie? Przesuńmy sobie to jeszcze. Dobra, i możemy ruszać. Płyniemy tam w stronę latarni i gdzieś tam za latarnią była wyspa, więc sobie to sprawdzimy. Coś ta beczka mi się tam rusza w tej skrzynce. Nie podoba mi się to. O kurde, zablokowałem się. O co się zablokowałem?
Dobra, płyniemy, płyniemy. Dobrze, że nie zeskoczyłem, nie? Co to się stało z drewnem moim? Co to, czekajcie, co to się wydarzyło tam z tymi magazynami? A? Coś chyba zniknęło, wiecie? Chyba mi znowu pół tratwy zniknęło. Ła! Nie! Gdzie ja jestem? Halo! Gdzie jest moja tratwa? Wracaj tu! <laughs> Wracaj! No nie. No w życiu jej nie dogonię przecież. No i muszę wczytać grę i od początku płynąć. Gonię ją, gonię ją! Ała, ugryzł mnie rekin! Ała, ugryzł mnie znowu. No dobra, nie dopłynę do niej. Gówniana gra to jest i tyle. No dobra, no tak jak teraz patrzę, tutaj za latarnią chyba nie ma nic. No przynajmniej nic nie widzę, żadnej wyspy. A te dwie wyspy widziałem na pewno. Ta jest duża wyspa, a ta jest mała wyspa. Czy to są dwie ostatnie wyspy, które mi zostały do sprawdzenia? Bardzo możliwe. Dobra, zakręcam. Mam nadzieję, że teraz mi się tratwa nie zbuguje. Generalnie, wiecie, no nie możemy zapisać, jak płyniemy tratwą. Spać też chyba nie można, nie wiem. W sumie zastanawiam się, co by było, jakbym poszedł spać. Czy moja tratwa by przez tą godzinę szybciej płynęła? Co wiecie, co czas przyspiesza? Czy jak to wygląda? Nie mam zielonego pojęcia. Wolę nie ryzykować, bo boję się, że jak zejdę z łóżka, wstanę z łóżka, to mnie, wiecie, wywali gdzieś poza tratwę znowu, nie? Więc nie będziemy ryzykować. Płynę najpierw na tą małą wyspę, sprawdzimy sobie ją szybko, bo prawdopodobnie nie będzie na niej zbyt dużo zwiedzania, więc sprawdzę sobie ją szybko i popłyniemy na tą większą wtedy, nie? Myślę, że to będzie doskonały plan. Oho, znowu mi zniknęło coś, znowu się coś z drewnem podziało. Ale tym razem nie wstaję z tego. Nie wstaję od tego, od sterowacza. Bo mnie znowu wywali pewnie poza tratwę, więc dopiero jak dopłynę do wyspy, to spróbujemy wstać. W ogóle to wiecie, o co się martwię, bo na początku gry, na tych początkowych wyspach dwóch chyba znalazłem beczkę na paliwo. I niestety nie udało mi się tej beczki na paliwo dostarczyć na moją wyspę.
I obawiam się teraz, że tą beczkę na paliwo, że tę beczkę na paliwo to ja będę potrzebował, żeby samolot zbudować. I trochę się zaczynam martwić, bo jak to były dwie jedyne beczki, które były na mapie, to ja je mam gdzieś na dnie oceanu. I szczerze mówiąc teraz się zastanawiam, czy żeby nie było problemów później, nie? No ale no nie wiem, no może znajdziemy gdzieś jeszcze taką beczkę, to tym razem mi się uda ją dostarczyć, bo ją schowam do skrzyni. Przycisnę ją drzwiami i nie powinna wypaść, nie? Nie powinna wypaść. No dobra, dopływamy. Dopływamy. Ja sobie zapiszę grę i zrestartuję, bo tratwa jest zepsuta. Nawet zdążę się przekimać, elegancko jest. Dobra, wstaję z tratwy, zobaczymy. Okej, dobra, wstałem. Au, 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 au. Dobra. Zrestartowałem gierkę i pojawiłem się pod tratwą. Dobra. Jesteśmy na miejscu, no możemy sobie to szybciutko sprawdzić. O, już, już, już leci na mnie, pa, pa, pa. Dobra, no i wiadomo, jakieś oponki, jakieś te pozbieramy sobie, ale prawdopodobnie na razie będę wciskał to wszystko do skrzyń. A gdzie ja dałem opony? <gasps> Łe! Kurde, dwie opony zostawiłem na tamtej wyspie. No dobra, trudno. No tak jak mówię, no nie potrzebuję tratwy rozbudowywać już chyba. Te komponenty trzeba zbierać, czyli musimy rozwalać wszystkie wraczki i złomy i inne takie, nie? No dobra. W takim razie możemy zbadać tę wyspę, no. I proszę bardzo, butelka, notatka w butelce. To jest chyba ostatnia notatka w butelce w ogóle. Bo jak sobie tutaj wejdziemy, zobaczymy notatki, to mamy butelkowe notatki 100%, czyli już notatki w butelce nie znajdziemy. Dwie ostatnie notatki to były list od zaginionego statku towarowego, no to znaleźliśmy tam na tej wyspie, na której w sumie mało było, bo w zasadzie tylko ta jedna notatka. No i tu mamy list Tomiego. Dear Emma. Kto to jest Emma? <laughs> I kto to jest Tommy? God damn it, pogubiłem się już, szczerze mówiąc. Tęskni i w ogóle. To pewnie jego ten. Mom says you are in a better place now. Ojej, on napisał list do swojej siostry, która umarła chyba. Ojej. Smutna historia. <gasps> Obóz! Tym razem na pewno to jest obóz. Tam jest moja tratwa, tu jest obóz. Ciekawe, czy ktoś tu żyje. Tommy! Tommy! Gdzie jesteś? Tommy! Tommy?
Łyczę to wszystko. Nie mam miejsca już. Rotten salmon. No co ty gadasz? Kubek do parzenia. Inventory is full. A tu jest jakaś berka, a też coffee berry. What? To co, to wtedy się tu parzy kawa? Ale fajnie. I namiot. Deska surfingowa. No chłopce tu żył w najlepsze, nie? Ciekawe, gdzie on jest. Dobra, zrzucę się, pozbieram sobie te wszystkie rzeczy. Zrobimy sobie miejsce w ekwipunku. O kurde! Kocur! Tym razem mam łuk, nie? No dobra. Spróbujmy w takim razie zlokalizować kocura. Ile mam strzał? Sporo strzał mam, dobra. Gdzieś tam poszedł. My go musimy killim. Jest tu. Ciekawe, czy on tu wejdzie na tą skałę. Nie zapisałem gry. O kurde, leci do mnie. Nie może wyjść. Jeszcze. Dostał? Nie dostał? Wyszedł tu? Zniknął. O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. A tu jest. W skale utknął. No wyłaź tu. O kurde. Leży. <laughs> Biegał w kółko, idiota! Zamiast mnie zaatakować, to biegał w kółko. <laughs> Głupi kot! Jaki głupi kot! Dobra, mamy to. Uff. W ogóle się nie bałem. W ogóle się nie bałem. Kurde, może ja bym sobie zrobił takiego grilla na tej tratwie? Mam beczki w zapasie. To sobie mogę w sumie jednego grilla trzasnąć tutaj, nie? Dobra, pytanie tylko, czy ja tu zmieszczę beczkę. Dobra, no i git. Jak znika, jak zamykam, to znaczy, że jest dobrze, nie? Kurde, i przestawiłbym sobie to i bym sobie to wybudował tutaj na przykład pod tym. Pod daszkiem i bym sobie mógł gotować na tym jedzonko. W sumie czemu nie? Ciekawy jestem tylko, czy ten... Czy my mamy temperaturę z tego? Nie? Tak jak z ogniska. Start fire normalnie. Hop, hyc. I możemy sobie tutaj dać raw meat, raw meat i raw meat. Proszę bardzo. Gotujemy sobie 3 mięska. Ale na ognisku też można 3 mięsa gotować, więc w sumie nie wiem, czy to jest lepsze? Czy to jest jakaś różnica w sumie? Nie mam pojęcia.
Extinguish fire. Hop, hyc. No i zobaczymy w sumie, czy to mięso będzie mi się psuło jakoś szybko. Ogólnie też tę suszarkę muszę obczaić, jak to wygląda, ta suszarka, ten. Właśnie widziałem tu pająka wcześniej. Dobra. A może się przekimam? A, idę się przekimać. Nażarłem się kokosów, więc w sumie mięso pewnie mi się zepsuje, nie? Bo nie jestem głodny. Dużo tych metal sheetów tu jest na tej wyspie. Postaram się zabrać je wszystkie do bazy, bo z tego budujemy skrzynki, nie? To mi się naprawdę, naprawdę bardzo przyda. To weźmiemy jeszcze herbatkę, to sobie później najwyżej zaparzymy. Butelka na wodę, soda pop, butelka piwa, kawa, kubek, kawa, kubek. No co, pozabieram sobie te rzeczy, no co? Mam miejsce na tratwie, sobie powrzucam wszystko. Mogę zabierać wszystko tak naprawdę. Mamy teraz tyle skrzynek, tyle wszystkiego, tyle miejsca, że naprawdę możemy, naprawdę, naprawdę możemy wszystko zbierać. Nie widzę żadnych blueprintów jeszcze. Nie, dobra. O, tu jeszcze beczki. Wszystko chciałbym zebrać. Wszystko chciałbym zebrać. Aczkolwiek, no nie musimy tego od razu zbierać, nie? Bo wiecie, no ja sobie mogę tutaj później wrócić po te materiały, nie? To nie jest jakiś duży problem. No najważniejsze w sumie, no może te metal sheety bym sobie pozbierał w sumie. Zanim stąd wypłynę, żeby to już mieć na tratwie. No to by było takie dość istotne. Czyli podejrzewam, że tutaj ten Tommy żył sobie na tej wyspie, ale skąd ten Tommy się wziął? Kto to był w ogóle ten Tommy? Trochę nie ogarniam. Co to, kłody leżą? Ach, SOS napisane jest, patrzcie. SOS skłód. Sprytnie, sprytnie. Tylko nic to nie dało, nie? Ej, nie ma żadnych blueprintów. Dobra, ja sobie te kłody pozbieram. Nie zostawię ich tu przecież. Ale drewna tutaj na tej wyspie nie będę zbierał. Tak jak mówię, pozbieram sobie prawdopodobnie te metal sheety, to co najważniejsze i lecimy na następną wyspę. Ty, flaga Polski! Czyli co, Tommy to był Polak? Apteczka! Blueprint! Kółka, no wezmę te kółka, słuchajcie, no co mam nie brać, no. Cyk. <laughs> I zmieściłem dwie opony do skrzynki, no i super. Dobra. Sprawdźmy ten blueprint. No i sprawdzimy też tą flagę na górze, co jest. To na końcu sobie pozbieram. Elite Bird Snare. Aha, czyli pułapka na ptaki. Jakaś zaawansowana, tak? No dobrze. Czy się tu rozejrzę? Bo ja w sumie tylko plażą szedłem, nie? To tutaj nie wszystko sprawdziłem, bo gdzieś tutaj może być w krzaczku ukryty jakiś blueprint, nie? O, na przykład tutaj jest między kamieniami. Tam na górę się musimy dostać, bo tam ta flaga była. Tam przy fladze może być artefakt albo coś. Dobra, jakiejś normalnej drogi na tą skałę nie ma. Czyli trzeba próbować się gdzieś jakoś wdrapać. Tu po skałce nie bardzo. Z tej strony chyba widziałem jakieś takie w miarę przyzwoite Skały, nie? Tutaj na przykład. Hop. Hyc. Mamy to. Jesteśmy na górze już. Już nie spadniemy. Już nie spadniemy. Dobra, powolutku każdy zakamarek, bo wiecie, mogą tu gdzieś być jeszcze blueprinty jakieś, nie? Bo w sumie co ja znalazłem? Toporek z rekina, czyli prawdopodobnie tam z zębów czy coś, czy z tego, wiecie, nie? I pułapkę, nie? Więc w sumie nic jakiegoś tutaj szczególnego nie znalazłem. To jest kolejny namiot. Ciekawe. Pewnie się tu schował przed pumą. A! Głupie kurde pająki. Dobra, no i co my tu mamy? Pochodnia. Ojej. Ej, on tu z kimś był. <gasps> Kurde, no przecież... Głupie pająki. No dobra, ale żadnej notatki nie ma, nic? Nie dowiemy się, co się tu wydarzyło? Dobra, sprawdźmy, co tu jest na dole. Złoty nóż. Złote strzały. No zobaczcie, przytuleni do siebie umarli. Pierścionek jakiś jest. Czarną wdowę zabił nożem. Nie mam już miejsca. Antybiotyk. Kurde, no i co? I nie mam, kurde, miejsca, nie? Pierścionek mi spadł na dół, będziemy musieli go znaleźć. Kurde, no co tu się stanęło, nie? Dlaczego tu żadnej notatki nie ma? Teraz się zastanawiam, co ja z tymi strzałami mam zrobić. No kurde, no nie wiem, no wezmę. Wyrzucę 3 kamienne strzały. Nawet jakbym miał ich nie pozbierać. No i weźmiemy te, nie? Aha, inwentory dalej jest full. No to gdzie ja to mam wsadzić? Przepraszam bardzo. Dobra, to nieważne. To nie biorę w ogóle tych, nie? Kurde, no co tu się stanęło? No i ta flaga, nie? Zobaczmy tą flagę. O co tu chodzi? Obwód, mikroprocesor. I co, i tyle? A, młotkiem to trzeba zniszczyć, ale lipa. No dobra, mam młotek na tym, na tratwie, to sobie wezmę tę flagę, na pewno. No tak jak mówię, no zbierać to ja mogę później. Na samym końcu możemy sobie pozbierać rzeczy. Czy to jest wszystko? Kurde, coś mi tu śmierdzi. To nie jestem ja. Brakuje mi czegoś. No ale może faktycznie, no to jest taka poboczna wysepka, nie?
Chociaż list w butel... Ała! No przecież... No dobra, trochę wysoko było, no ale kurde, no nie aż tak! No bez przesady. Dobra, no tu są jeszcze jakieś skały. Spróbujmy tu wejść teraz. No nie udało się. Dobra, to inaczej, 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 tędy. Dobra, jesteśmy na górze. Ale tu chyba już nic nie ma. Nie, jest coś. Termostat, obwód, power cell i znowu ekwipunek pełny. No podejrzewam, że to wszystko się przyda, nie? Właśnie później do budowy samolotu, nie? Dobra, powyrzucaj większość. Dobra, i zbieramy. Później będę chciał wybudować samolot i nagle mi będzie czegoś brakować i będę musiał każdą wyspę sprawdzić, żeby to znaleźć, nie? Bo nie wiadomo na przykład, czy ja wszystko zebrałem. No, mogłoby tak być w sumie, mogłoby tak być. Ja bym się wcale nie dziwił, jakby tak było, no ale no to już trudno. Trudno się mówi. Dobra. Nie wiem, czy będę mógł się przekimać. No ale to sobie pozbieram teraz za ten czas, co jest ciemno, to sobie pozbieram te wszystkie rzeczy stąd. Pochowam to wszystko na tratwie. Zgarnę sobie może tą flagę już zawczasu, żebym nie zapomniał. Może te metal sheety pozbieram, póki jest ciemno. I widzimy się za momencik wtedy. O kurde. Chyba potrzebuję wykrywacz metalu, żeby ten... Wysypało mi się wszystko ze skrzynki, nie? No chyba was porąbało! Co to ma być? Jest. Udało się obrócić tratwę. Ja pierdziu, to co to się stanęło tutaj? No i co? I teraz wszystko mi wypadło ze skrzynki. Kurde, trzeba zamykać skrzynię, żeby to się nie powtórzyło nigdy więcej już. No, już chyba nie znajdę tego pierścionka. Ty, jest. Znalazłem. Dobra, połóżmy go tutaj i zamknijmy skrzynię. Już się nie zgubi. Dobra, w takim razie zostało mi jeszcze tylko tamta górka mi w sumie została jeszcze tylko do sprawdzenia przy tamtym obozie na plaży. No i to w sumie tyle, nie? I zostanie nam jeszcze tylko ta duża wyspa do sprawdzenia. W takim razie. Na to wygląda, no, na to wygląda. Czy my możemy sprawdzić, co my mamy? Plane battery, dashboard, engine, propeller, seat. Plane chassis, ale ja nie mam plane chassis. Jeszcze coś takiego musimy znaleźć, widzicie? To wszystko, co my tu możemy zrobić, możemy przyczepić do jakby Samolotu, który prawdopodobnie możemy znaleźć. Datura Tree. Ej, takiego nie mam. Kwiat bielunia. No dobra, no bierzemy, no co. Tu między skałami coś jest? Nie. No dobra, no to zostało nam jeszcze tylko w sumie tutaj do sprawdzenia. Ja oczywiście jeszcze się przejdę tak na szybko zobaczyć, czy czegoś nie zostawiłem. No i te metal sheety bym chciał pozbierać. Aczkolwiek też nie wiem, czy wszystkie będę zbierał. No dobra, spróbujmy się jakoś wdrapać. God damn it, ciężko będzie. Albo, dobra, mamy to. Chill pepper. Mam chyba chill pepper na wyspie, ale weźmiemy se. Czemu nie? Chociaż pewnie zgnije, zanim dolecę do wyspy. I co, tu już nic nie ma? No wygląda na to, że tutaj już nic nie ma. Kurde, no to tak trochę słabo, nie? Mało żeśmy się dowiedzieli, no ale coś tam się dowiedzieliśmy. Ciekawe jest to, nie? Że to bezludne wyspy tutaj niby, a tyle różnych osób tutaj wylądowało, nie? Bo przecież ten statek towarowy, tutaj zaś jakiś gość, nasz wujek, ten kapitan jakiś. Strasznie dużo ludzi tutaj było, mimo że to są bezludne wyspy, nie? Ciekawe w sumie. No dobra. No chyba tu kurde już nic więcej nie ma. To co to jest? No autentycznie już chyba tutaj nic więcej nie znajdę. No dobra, no ale na pewno ta wyspa była ciekawsza niż ta poprzednia, nie? Bo na tej poprzedniej to nie było kompletnie nic. Tutaj coś było, coś się działo. No i niedużo, ale no zawsze coś, nie? Zawsze coś. No co, no zostaje nam, słuchajcie, jeszcze tylko ta jedna, największa chyba wyspa. No, znaczy nie wiem, czy to jest największa wyspa, no ale jedna z większych na pewno, no bo jest ogromna. Ona jest, słuchajcie, tutaj. Nie? No wyspa jest ogromna. A tak to wszystko, tam jest nasz samolot rozbity, dymi się, widać. Tam jest nasza wyspa. Tutaj jest to drzewo chyba, które wystawało. Tutaj jest ta pierwsza wyspa, którą sprawdziliśmy. No i tutaj jest ta, którą sprawdzimy jako ostatnią. No dobra. Wiecie co, może ja nie będę tych wszystkich metal sheetów zbierał. Po co mi tyle tego, nie? Chociaż w sumie z drugiej strony... No w sumie niby warto by było to pozbierać, nie? No ale już trochę tego mam, no już trochę tego mam. Wezmę może jeszcze 4 te metal sheety, te dwa, co tutaj są i tego. I spadamy. No! Wiedziałem, kurde, żeby się tutaj jeszcze rozejrzeć przy tych kamieniach. Jest blueprint jeden.
Tu w sumie chyba przy tych kamieniach tylko nie sprawdzałem. Tam jeszcze przy tratwie najwyżej sprawdzę. No i tą flagę musimy zabrać, nie? Postawimy sobie na tym, na tratwie. National flag. No ale my mamy national flag, nie? To jest... O kurde, kijek mi spadł, ale dobra, weźmiemy sobie. Mamy national flag. Ja już taki national flag widziałem. To co, my możemy sobie wybrać, jaką flagę chcemy? Ej, może możemy sobie wybrać, nie? Ciekawe, czemu akurat tutaj taka flaga była, a nie inna, nie? Ciekawostka. No to kurde, muszę w takim razie spróbować zrobić taki national flag i zobaczymy, jak to się wybiera. Co tutaj leży? Termostat mi wypadł ze skrzyni. Dlaczego? Przecież skrzynia zamknięta była. Tutaj to wkładałem. Może nie trafiłem do skrzyni. Dobra, tutaj sobie postawię national flag. Gdzie ja tego kija dałem? Tu jest. Wsadźmy kij. Schowaj to. No dobra. No i od czego to zależy, jaka to jest flaga? Może od tego, jaki mamy język w grze ustawiony? Nie mam zielonego pojęcia. No ale dobra. Słuchajcie, tamtą wyspę zwiedzimy sobie w następnym odcineczku. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać: ta wyspa była lepsza od poprzedniej, a ja przypnę wam serduszko. No i jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, no to to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!